Witam serdecznie, z tej strony The Best Monia sześćdziesiąt cztery. Witam e, i zapraszam do obejrzenia mojego poradniku, gdzie będziemy mm, tworzyć grafikę e, na tło na YouTube. Na YouTube'a. Będę tu krótki przerwy robić, bo trochę muszę tu ustalić jeszcze, muszę ciągle kontrolować e, program do nagrywania. Ok, to bierzemy nowy, ja już tu mam i bierzemy, wpisujemy w szerokości dwa tysiące sto dwadzieścia, natomiast wysokość y, tysiąc sto dziewięćdziesiąt dwa. Ok, bierzemy. No akurat to mi się drugie otworzyło. Ok. E, następnie e, musimy wziąć wypełnienie kubkiem, kubkiem, owszem, na przykład na czarne. No, trochę mi się przycina. <laughs> Ok. Ok, bierzemy następnie taką literkę A, czyli to będzie nasz tekst. I możemy się wziąć na przykład na kolor. Ja sobie mogę wziąć na taki, może, może biały, o. Na taki, powiedzmy, biały. I, i tu y, zaznaczamy sobie. Bierzemy sobie tekst, yy, nie wiem, może być sans, czcionka to będzie tak trochę większa, na przykład czterdzieści dwa, może nie, może tak sześćdziesiąt. Yy. I tak, ok. Ok. Ja kliknęłam dwa razy na tą literkę A, czyli na tekst. I na przykład rozmiar tu może być trzysta. Na piksel oczywiście. Ok, tu wpisujemy swoją nazwę. Może trochę będzie za duże, ale to zaraz w takim razie zmniejszymy, jeżeli się nie zmieści. Czyli się nie zmieściło, czyli weźmiemy na przykład na dwieście. Mniej więcej pięćdziesiąt. Ok. Ustawiliśmy. To teraz zamykamy. I mniej więcej to tak wygląda. Już tutaj zmniejszyliśmy. O, mniej więcej o tak. Ok, to jest nasz e, tekst, który jest napisany e, tutaj.
E, można także sobie przesunąć oto, no w jakie miejsce się chce. Na przykład można trochę niżej. Mniej więcej coś takiego. Ok. Odklikujemy. Dobra. Jak już takie coś zrobiliśmy, to klikamy prawym klawiszem na warstwę i duplikuj warstwę. Ok. I następnie mm, trzeba wziąć filtry, rozmycie. Oj, tutaj się trochę pomyliłam, bo o, okej. Okay. No tak, jeszcze raz filtry. Oczywiście klikałem prawym klawiszem. E, bierzemy rozmycie i rozmycie Gaussa. E, ok, jak tu już się pokazało, to musi być ustawione na dwanaście, jedenaście, różnie. O, ok, tu już się samo ustawia na piksele i ok. Otóż to jeszcze tak e, u dołu się ładuje. Ok, już są powoli jakieś, będą małe zmiany. E, następnie prawym klawiszem znowu warstwa, przezroczystość yy, i kanał yy, alfa na zaznaczenie i takie coś się wtedy nam robi. E, ok, następnie znowu prawym klawiszem praktycznie to będzie się wszystko działo klikając poprzez yy, prawy yy, klawisz. Yy, ok, bierzemy edycję yy, i rysuj wzdłuż yy, zaznaczenia. Tu praktycznie można coś zmienić. jeden zero. Tylko tutaj ustawiam na jeden zero, tutaj jest pełny. To zostawiam tylko, żeby było jeden zero szerokość linii. Następnie bierzemy ry. Ok. Bierzemy następnie w zaznaczenie i brak, żeby już nam to się odjęło z napisu naszego. Następnie filtry, zniekształcenia, oj, zniekształcenia i, i, i bierzemy wiatr. Ok. Mm. Bierzemy oczywiście wiatr i można w kierunek y, najpierw w lewo. Nam się tu ładuje, za chwilę. Ok, najpierw nam poszło w lewo. Teraz znowu bierzemy filtry. Zniekształcenia, gdzie jest, gdzie one są? Zniekształcenia i wiatr. I teraz będziemy, bierzemy w prawo.
I rozłożył się nam się w drugą stronę, w obydwie strony, w lewo i w prawo trzeba podwójnie zrobić, żeby tak wyszło. E, następnie kolejnym punktem znowu klikamy prawym klawiszem w warstwę. Hu, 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 hu. Chwilka, warstwa, gdzie to było? O, przekształcenie i obróć w prawo, czy o dziewięćdziesiąt stopni. Mamy ten y, napis. I jak już nam to się pojawiło, teraz ten bierzemy prawym klawiszem y, filtry, zniekształcanie i wiatr. I to samo, co przed chwilą było, czyli najpierw ja sobie trochę jeszcze powiększę na szesnaście, żeby było taki, oj, żeby było trochę y, takich bardziej wyników, tak żeby było ładniej. To tak wygląda, no nie? To tak, najpierw jest w lewo, to się ładuje do dołu, a czy mi się ładuje, bo ja mam starszą wersję System X P. Ok. Ok, i kolejne, no to znowu bierzemy filtry, zniekształcenia i wiatr. I teraz bierzemy w prawo, już jest ok, znaczy już prawie. Ok, teraz bierzemy warstwę, trochę tam myszka mi lata, przekształcenie i teraz obróć o dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Ok, już mamy. O Jezu, ok. Ok, to, to już mamy ten napis. Zawsze można mm, jeszcze takim, nie wiem, dodatkową opcją to różnie. Ok, to jeszcze można takie dodatkowe, no to barwienie i T P, w kolor wchodzimy i barwienie. I wtedy pokazuje nam się takie okienko, czy można wziąć barwę taką, tutaj patrzymy na nasz napis. Tu jeszcze jasność, no to na przykład takie, nasycenie. Ok, na przykład bierzemy.
I następnie nie bierzemy zapisz, tylko bierzemy yy, wyeksportuj. I tak, wyeksportuj. Wpisujemy, no ja wpisuję Monia, no nie? Yy, I pamiętamy, gdzie się zapisuje. I sobie można wybrać, a ja sobie wybiorę obraz P N G, bo tu macie wszystko do wyboru. Wyeksportuj. Ja już go nie będę zastępować, bo już mam. Ok, no to to byłoby na wszystko. Cieszcie się waszym tłem na YouTubie i chwalcie. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika i to było na tyle. Cześć.